Chcę 3 BMW, powiedział zwykły facet. Nikt mu nie uwierzył, dopóki nie zapłacił gotówką. Rozdział 1. Upokorzenie. Warszawski deszcz bębnił o szyby salonu BMW przy ulicy Puławskiej. Było popołudnie wczesnej jesieni 2018 roku, kiedy Tomasz Kowalski po raz pierwszy przekroczył próg luksusowej placówki. Miał wtedy 28 lat, nosił wyblakłe dżinsy i kurtkę z second handu, a jego buty sportowe widziały lepsze dni. Włosy miał niestarannie ułożone, a pod oczami ciemne cienie po kolejnej bezsennej nocy spędzonej nad kodem programu. Salon pachniał nową skórą i drogimi perfumami. Błyszczące karoserie stały w idealnym oświetleniu, każdy samochód wyglądał jak dzieło sztuki. Tomasz zatrzymał się przed srebrnym BMW Serii 5, prowadząc palcami po gładkiej powierzchni maski. Marzył o takim aucie od dzieciństwa. Jego ojciec, mechanik z małego warsztatu w Radoniu, zawsze powtarzał, że BMW to nie tylko samochód, to symbol ciężkiej pracy i sukcesu. Mogę panu pomóc. Usłyszał za sobą głos pełen ledwo skrywanej pogardy. Odwrócił się. Przed nim stał wysoki mężczyzna po 40 w idealnie dopasowanym garniturze. Jego imię, widoczne na identyfikatorze, brzmiało Marek Zawadzki. Sprzedawca patrzył na Tomasza jak na intruza, który wbił się do świata, gdzie nie ma prawa się znajdować. Tak, chciałbym dowiedzieć się więcej o tym modelu, powiedział Tomasz, starając się brzmieć pewnie. Marek spojrzał na niego od stóp do głów. Jego wzrok zatrzymał się na zniszczonych butach. Wie pan, ten samochód kosztuje ponad 300 tysięcy złotych, powiedział z protekcjonalnym uśmiechem. Może pan najpierw zainteresować się czymś bardziej przystępnym. Fatma salon dwie ulice dalej. Tomasz poczuł, jak krew uderza mu do głowy. Nie była to pierwsza taka sytuacja w jego życiu. Wychowany przez samotnego ojca, który ledwo wiązał koniec z końcem, zawsze był tym i biednym dzieciakiem. W szkole nosił rzeczy po starszych kuzynach, a na studiach informatycznych na Politechnice Warszawskiej pracował na nocnych zmianach w call center, żeby opłacić akademik. Rozumiem, powiedział cicho Tomasz. Dziękuję za czas. Gdy wychodził, usłyszał jeszcze szyderczy śmiech Marka i jego uwagę skierowaną do koleżanki przy recepcji. Patrolują tutaj, jakby mogli sobie pozwolić chociaż na koło zapasowe. Co to za czasy? Tomasz wyszedł na deszczową ulicę, czując mieszankę wstydu i wściekłości. Czekając na autobus linii 131, który zawiózłby go do jego kawalerki na Pradze, złożył sobie obietnicę. Pewnego dnia wróci do tego salonu. I wtedy wszystko będzie inaczej. Ale najpierw musiał przeżyć. Jego startup, mała firma tworząca oprogramowanie do zarządzania logistyką, balansował na granicy bankructwa.
Tomasz i jego dwóch wspólników, Jakub i Piotr, koledzy ze studiów, wkładali w projekt całe serce, ale klienci przychodzili powoli. Rachunki rosły szybciej niż przychody. Tego wieczoru, gdy wrócił do swojego skromnego mieszkania, nie mógł przestać myśleć o spojrzeniu sprzedawcy. Nie o BMW, nie o luksusie, ale o tym, jak łatwo ludzie oceniają innych po powierzchowności. Jak szybko klasyfikują, kategoryzują, odrzucają. Usiadł przy komputerze i pracował do świtu. Jeśli jego firma miała przetrwać, potrzebował przełomu. A przełomy nie przychodzą do tych, którzy chcieli. Rozdział 2. Walka o przetrwanie. Zima 2018 roku była najcięższym okresem w życiu Tomasza. Warszawska temperatura spadła poniżej minus 15 stopni, a on często musiał wybierać między opłaceniem ogrzewania w biurze a zakupem jedzenia. Małe biuro przy ulicy Wołoskiej, które wynajmował wraz ze wspólnikami, było tak zimne, że pracowali w kurtkach i rękawiczkach bez palców. Tomek, musimy porozmawiać, powiedział pewnego styczniowego poranka Jakub, najstarszy z trójki. Miał 32 lata, żonę i małego syna. Dorota dała mi ultimatum. Albo zacznę zarabiać normalne pieniądze, albo szuka pracy w Niemczech. Nie mogę tak dalej. Tomasz kiwnął głową, patrząc na ich wspólny ekran komputera. Lista klientów była przygnębiająco krótka. 4 małe firmy transportowe, które płaciły minimalne kwoty za korzystanie z ich systemu. Rozumiem, powiedział cicho. Nie będę cię zatrzymywał. Ale Piotr, 28-letni optymistą z Krakowa, nie poddawał się. Dajcie nam jeszcze 3 miesiące. Mamy spotkanie z Logistics Polska w przyszłym tygodniu. To duża firma. Jeśli ich przekonamy. Jeśli, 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 przerwał mu Jakub zmęczonym głosem. Słucham tego od roku. Przykro mi, ale muszę myśleć o rodzinie. Jakub odszedł 2 dni później. Tomasz i Piotr zostali sami. Kiedy siedzieli w pustym, zimnym biurze, słuchając wycia wiatru za oknem, Tomasz pomyślał o salonie BMW, o pogardliwym spojrzeniu Marka. Pomyślał o swoim ojcu, który zmarł rok wcześniej na raka, nie doczekawszy się wnuków ani chwili, gdy jego syn osiągnie sukces. Nie poddamy się, powiedział do Piotra. Wszystko, co mamy, włożyliśmy w ten projekt. Jeśli teraz odpuścimy, będzie to oznaczało, że Jakub miał rację. Że wszyscy, którzy w nas nie wierzyli, mieli rację. Spotkanie z Logistics Polska odbyło się w luksusowym biurowcu na Mokotowie. Tomasz włożył swój jedyny garnitur, ten sam, w którym był na pogrzebie ojca. Był wystrzępiony przy mankietach, ale czysty.
Piotr miał pożyczone od brata buty, które były o numer za duże. W sali konferencyjnej czekało czterech menedżerów. Tomasz prezentował przez godzinę, pokazując, jak ich system może zaoszczędzić firmie setki tysięcy złotych rocznie poprzez optymalizację tras i zarządzanie flotą. Ciekawe, powiedział dyrektor operacyjny, pan Nowicki, siwowłosy mężczyzna w okularach. Ale pracujecie we dwóch. Jak mamy mieć pewność, że poradzicie sobie z obsługą naszej floty 300 pojazdów? Ponieważ przez ostatni rok spaliśmy po 4 godziny na dobę, pracując nad tym systemem, odpowiedział Tomasz, patrząc mu prosto w oczy. Ponieważ to nie jest dla nas praca. To nasza misja. I możemy udowodnić każde słowo. Zapadła cisza. Pan Nowicki spojrzał na kolegów, potem z powrotem na Tomasza. Damy wam miesięczny okres próbny. Pokażcie, co potraficie. Wyszli z budynku w oszołomieniu. Piotr krzyczał z radości na środku ulicy, mimo że padał śnieg. Tomasz uśmiechnął się po raz pierwszy od miesięcy. To był ich pierwszy prawdziwy szansa. Następne 4 tygodnie to był maraton. Spali w biurze, jedli tylko kanapki i chiński fast food. Tomasz tracił włosy ze stresu, ale system działał. Działał perfekcyjnie. Gdy przedstawili raport po miesiącu, pokazując oszczędności rzędu 200 tysięcy złotych, pan Nowicki uścisnął im dłonie. Podpisujemy roczną umowę. I mam dla was kontakt do trzech innych firm z naszej branży. To był przełom. Do końca 2019 roku mieli 20 firm jako klientów. W 2020 roku, mimo pandemii, liczba wzrosła do 50. Firmy transportowe potrzebowały efektywności bardziej niż kiedykolwiek. Tomasz nadal mieszkał w swojej małej kawalerce na Pradze. Nadal nosił te same ubrania. Wszystko, co zarabiał, wkładał z powrotem w firmę. Ale teraz, po raz pierwszy w życiu, miał nadzieję. Rozdział 3. Propozycja nie do odrzucenia. Październik 2022 roku przyniósł niespodziewany zwrot akcji. Tomasz siedział w swoim nowym, ale wciąż skromnym biurze na Mokotowie. W końcu mogli sobie pozwolić na coś lepszego niż mroźna dziura na Woli, gdzie otrzymał e-mail od niemieckiej firmy Techlogistics AG. Szanowny panie Kowalski, jesteśmy pod wrażeniem waszego rozwiązania. Chcielibyśmy porozmawiać o możliwości akwizycji waszej firmy. Tomasz przeczytał wiadomość 3 razy, pewny, że to spam albo pomyłka. Ale firma była prawdziwa, jedna z największych w Europie w branży oprogramowania logistycznego. Mieli biura w 12 krajach i roczne obroty przekraczające miliard euro. Pierwsze spotkanie odbyło się przez wideokonferencję. Niemieccy menedżerowie byli konkretni i profesjonalni.
Interesowała ich technologia Tomasza, jego baza klientów w Polsce i potencjał wzrostu w Europie Środkowo-Wschodniej. Rozważamy ofertę w wysokości 4 milionów euro, powiedział główny negocjator, pan Schmidt. Oczywiście po dokładnym audycie i due diligence. 4 miliony euro. Tomasz prawie spadł z krzesła. To było więcej pieniędzy, niż widział w całym swoim życiu. Mógłby kupić mieszkanie, samochód, zapewnić przyszłość sobie i Piotrowi, bo oni wciąż byli wspólnikami, razem przechodząc przez wszystkie wzloty i upadki. Muszę porozmawiać z moim partnerem, odpowiedział Tomasz, starając się zachować spokój. Piotr oszalał z radości. Tomek, to jest to. 4 miliony euro. Dzielimy po połowie, każdy dostaje 2 miliony. Możemy w końcu normalnie żyć. Ale Tomasz czuł niepokój. Przez następne tygodnie trwały negocjacje. Niemcy chcieli wszystkiego, pełnych praw do oprogramowania, bazy klientów, a nawet zobowiązania Tomasza i Piotra do pozostania w firmie przez następne 2 lata jako konsultanci. To standardowa procedura, tłumaczył polski prawnik Tomasza, pan Zieliński. Chcą zapewnić płynne przejście. Zapłacą wam, ale nie mogą pozwolić, żebyście następnego dnia założyli konkurencyjną firmę. Zima przeszła w wiosnę 2023 roku. Negocjacje ciągnęły się, kwota wzrosła do 4,5 miliona euro. Tomasz czuł, jakby żył w dwóch światach jednocześnie. W jednym był nadal zwykłym programistą z Pragi, jedzącym tanie pierogi w barze mlecznym. W drugim był potencjalnym milionerem, którego życie miało się zmienić nie do poznania. W maju podpisali ostateczną umowę. Kwota końcowa to 5 milionów euro. Po podziale ze wspólnikiem, po podatkach, Tomasz miał na koncie około 8 milionów złotych. Siedział sam w swoim małym mieszkaniu, patrząc na ekran komputera, na którym wyświetlało się saldo jego konta bankowego. Liczba była tak absurdalna, że wydawała się nierealna. Zadzwonił do Piotra. Co teraz zrobimy? Zapytał jego przyjaciel, równie oszołomiony. Nie wiem, odpowiedział szczerze Tomasz. Jeszcze miesiąc temu martwiliśmy się o opłacenie czynszu. Ale w głębi duszy Tomasz wiedział dokładnie, co zrobi. Była jedna rzecz, którą musiał załatwić. Jedna niezałatwiona sprawa z przeszłości, która tliła się w nim przez 5 lat. Tego wieczoru, zamiast świętować, Tomasz przejechał się autobusem wzdłuż ulicy Puławskiej. Zwolnił, mijając salon BMW. Światła wewnątrz wciąż się paliły. Samochody lśniły w idealnym oświetleniu. Pamiętał każdy szczegół tamtego upokarzającego dnia. Pogardliwe spojrzenie. Szyderczy śmiech. Przekaz, że nie jest wystarczająco dobry, żeby nawet marzyć o takim luksusie. Uśmiechnął się. Wkrótce, pomyślał. Bardzo wkrótce.
Rozdział 4. Powrót. Sierpień 2023 roku. Warszawskie upały były nie do zniesienia. Temperatura przekraczała 35 stopni. Tomasz Kowalski stał przed lustrem swojej nowej, przestronnej łazience w mieszkaniu na Żoliborzu. Trzy pokoje, w pełni umeblowane, z widokiem na park. Mógł sobie pozwolić na coś jeszcze bardziej luksusowego, ale nie chciał. Nadal był sobą. Patrzył na swoje odbicie. Włożył dokładnie te same ubrania, które nosił 5 lat temu, wyblakłe dżinsy, prostą koszulkę, starą kurtkę. Buty sportowe były inne, tamte dawno wyrzucił, ale znalazł podobnie wyglądającą parę w sklepie z odzieżą używaną. Specjalnie się nie ogolił przez kilka dni. Włosy niestarannie ułożone. Wyglądał dokładnie tak, jak wtedy. Jak i zwykły facet, który nie ma prawa wejść do luksusowego salonu. Piotr siedział w salonie, kręcąc głową z niedowierzaniem. Naprawdę to zrobisz? Zapytał. Tomek, to dziecinne. Masz miliony na koncie. Po co ci to? Tomasz zapiął kurtkę. Nie chodzi o pieniądze, powiedział cicho. Chodzi o zasadę. Ten facet, Marek Zawadzki, patrzył na mnie jak na śmiecia tylko dlatego, że nie wyglądałem na bogatego. Muszę mu pokazać, że się mylił. Że ludzie są warci więcej niż ich ubrania. A jeśli go tam nie będzie? Sprawdziłem. Wciąż tam pracuje. Widziałem jego profil na LinkedIn. Senior Sales Consultant. Pewnie dumny jak paw. Droga do salonu zajęła 20 minut. Tomasz celowo nie wziął taksówki, dojechał metrem i przeszedł pieszo ostatnie dwie przystanki. Chciał poczuć się tak, jak 5 lat temu. Ten sam lęk, ta sama niepewność. Był upalny czwartek, około 5 po południu. Salon BMW przy Puławskiej wyglądał identycznie. Te same lśniące karoserie, ten sam zapach skóry i luksusu. Tomasz pchnął szklane drzwi i wszedł do środka. Klimatyzacja przywitała go przyjemnym chłodem. Przy głównym biurku siedziała młoda kobieta, inna niż 5 lat temu. Uśmiechnęła się profesjonalnie. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Zanim Tomasz zdążył odpowiedzieć, usłyszał znajomy głos. Ja się nim zajmę, Karolina. Marek Zawadzki. Starszy o 5 lat, z niewielką łysiną, ale wciąż ten sam arogancki wyraz twarzy. Podszedł do Tomasza, mierząc go wzrokiem od stóp do głów. Przez ułamek sekundy w jego oczach błysnęło rozpoznanie, ale zaraz znikło. Nie pamiętał. Oczywiście, że nie. Dla niego Tomasz był tylko kolejnym z setek ludzi, których wyśmiał i wyrzucił. Słucham pana, powiedział Marek z tym samym protekcjonalnym tonem. Tomasz odetchnął głęboko. Chciałbym kupić samochód, powiedział spokojnie. Rozumiem. Jakiś konkretny model?
Marek spojrzał znacząco na ubrania Tomasza. Możemy omówić różne opcje finansowania, raty. Nie będzie potrzebne finansowanie, przerwał Tomasz. Płacę gotówką. Przelewem. Marek uniósł brew, uśmiechając się lekko. Proszę pana, nasze samochody zaczynają się od 200 000 złotych. Wiem, powiedział Tomasz. Dlatego chcę trzy. Zapadła cisza. Karolina przy biurku podniosła wzrok. Inny sprzedawca, rozmawiający z klientem przy kawie, przerwał w pół zdania. Słucham. Marek zmarszczył brwi. Trzy BMW, powtórzył Tomasz wyraźnie. Seria 5, dokładnie ten sam model co 5 lat temu, gdy ostatnio tu byłem. Kolor srebrny. Identyczne. Wszystkie trzy. Marek zaśmiał się nerwowo. Proszę pana, to nie jest zabawne. Jeśli przyszedł pan żartować. Tomasz wyciągnął telefon i otworzył aplikację bankową. Obrócił ekran w stronę Marka. Saldo konta 7 847 392,00 polskiego złotego. Marek pobladł. Spojrzał na ekran, potem na Tomasza, potem znowu na ekran. To jest prawdziwe. Sprawdź, powiedział Tomasz spokojnie. Mogę przelać zadatek teraz. 500 000 złotych. Gotówką. Natychmiast. Ręce Marka drżały, gdy sięgnął po tablet. Jego pewność siebie wyparowała jak woda na rozgrzanym asfalcie. Proszę, proszę za mną do mojego biura, wyjąkał. Rozdział 5. Lekcja szacunku. Biuro Marka Zawadzkiego było małe, ale eleganckie. Mahoniowe biurko, skórzane fotele, na ścianach zdjęcia luksusowych samochodów. Tomasz usiadł, czując dziwną mieszankę satysfakcji i pustki. Przez 5 lat wyobrażał sobie ten moment. Teraz, gdy nadszedł, nie czuł triumfu, tylko smutek. Marek nerwowo otwierał pliki na komputerze. Oczywiście, panie, przepraszam, nie znam pana nazwiska. Kowalski. Tomasz Kowalski. Byłem tu 5 lat temu, w październiku 2018 roku. Wtedy też chciałem obejrzeć BMW serii 5. Pamiętasz pan? Marek zamarzł. Tomasz widział, jak w jego oczach pojawiło się rozpoznanie, potem strach. Ja, zaczął Marek. Przepraszam, obsługuję wielu klientów. Ale mnie pan nie obsłużył, przerwał mu Tomasz cicho. Powiedział pan, że powinienem pójść do salonu Fata. Że ludzie tacy jak ja nie powinni tu przychodzić. Śmiał się pan z moich ubrań, z moich butów. Traktował mnie pan jak śmiecia. Marek zapadł się w fotelu. Twarz miał popielatą. Panie Kowalski, ja... Przepraszam. To było nieprofesjonalne. Jeśli mogę cokolwiek.
Może pan, powiedział Tomasz. Może pan sfinalizować tę sprzedaż. 3 BMW Serii 5, identyczne, srebrne. Pełna specyfikacja. I zrobi to pan z pełnym profesjonalizmem, bez względu na to, jak wyglądam. Przez następną godzinę Marek kompletował dokumenty. Był nadzwyczaj uprzejmy, niemal serwilny. Tomasz widział, jak jego ręce drżą, gdy wpisuje dane. Całkowita wartość transakcji 1 285 000 złotych. Tomasz przelał pieniądze jednym kliknięciem. Gdy wszystko było gotowe, Marek spojrzał na niego z mieszaniną wstydu i desperacji. Panie Kowalski, czy mogę zapytać, dlaczego trzy i dlaczego identyczne? Tomasz wstał. Jeden dla mnie, jeden dla mojego wspólnika, Piotra, który był ze mną, gdy miałem 0 złotych na koncie. I jeden oddaję na licytację charytatywną dla fundacji wspierającej młodych przedsiębiorców z biednych rodzin. Bo wiem, jak to jest, gdy nikt w ciebie nie wierzy tylko dlatego, że nie masz pieniędzy. Marek spuścił wzrok. Zasługuję na to, powiedział cicho. Na każde słowo. Przez te wszystkie lata traktowałem ludzi jak pan mnie. Myślałem, że to normalne w tej branży. Że pieniądze to jedyne, co się liczy. Tomasz zatrzymał się w drzwiach. Wie pan, co jest najsmutniejsze? Powiedział. To, że gdybym wtedy wyglądał bogato, obsłużyłby mnie pan idealnie. Był pan uprzejmy dla moich pieniędzy, nie dla mnie. A prawdziwy szacunek nie zależy od zawartości portfela. Następnego dnia Tomasz wrócił do salonu w normalnych, codziennych ubraniach, dżinsach i koszuli polo, wciąż niczym szczególnym, ale czystych i schludnych. Odbierał samochody. Piotr był z nim, nie mogąc uwierzyć w to, co widzi. Tomek, to szaleństwo, powtarzał, chodząc wokół trzech identycznych srebrnych BMW. Genialny, piękny gest, ale szaleństwo. Marek przekazał im kluczyki i dokumenty. Był blady i milczący. Gdy już mieli odjeżdżać, podszedł do Tomasza. Panie Kowalski, wiem, że nie mam prawa prosić o przebaczenie, powiedział. Ale chcę, żeby pan wiedział, to, co pan zrobił, zmieniło mnie. Rozmawiałem dziś z moim szefem. Od przyszłego tygodnia wprowadzamy nowe szkolenia dla całego personelu. O szacunku do każdego klienta, bez względu na wygląd. Tomasz kiwnął głową. To dobry początek. Ale nie robi pan tego dla mnie. Robi pan to dla wszystkich innych ludzi, którzy przyjdą tu ubrani jak ja 5 lat temu. Dla ludzi, którzy mają marzenia, ale nie mają jeszcze środków. Bo może któryś z nich też kiedyś wróci. Odjechali trojgiem Tomasz, Piotr i pracownik salonu, który miał przeparkować trzeci samochód. Tomasz prowadził spokojnie ulicami Warszawy, czując zimny powiew klimatyzacji i zapach nowej skóry.
Był wrzesień 2023 rok. Miał 33 lata, miliony na koncie i trzy identyczne BMW. Ale gdy zatrzymał się na czerwonym świetle przy Puławskiej, spojrzał w boczne lusterko. W odbiciu widział nie tylko siebie, widział chudego 28-latka w zniszczonej kurtce, który 5 lat temu wyszedł z tego salonu ze spuszczoną głową. Pomyślał o swoim ojcu, mechaniku z Radomia, który nigdy nie miał szansy dotknąć takiego samochodu od środka. Pomyślał o wszystkich bezsennych nocach, o lęku, o walce. I pomyślał o tym, czego nauczył się w tej drodze, że szacunek nie jest towarem. Nie można go kupić, ale można go dać każdemu, zawsze, bez względu na to, jak wygląda lub ile ma w portfelu. Gdy światło zmieniło się na zielone, pojechał dalej. Nie w stronę luksusowego mieszkania na Żoliborzu. Zamiast tego skierował się na Pragę, do swojej starej dzielnicy. Zatrzymał się przed barem mlecznym, gdzie przez lata jadał tanie obiady. Wszedł do środka. Pani Krysia, 60-letnia właścicielka, spojrzała na niego ze zdziwieniem. Tomeczku, to ty. Nie widziałam cię miesiącami. Dzień dobry, pani Krysiu, uśmiechnął się. Przyszedłem na pierogi i chcę zapłacić za wszystkie obiady w tym miesiącu. Dla wszystkich, którzy przyjdą. Starsza kobieta popatrzyła na niego z niedowierzaniem. Potem łzy napłynęły jej do oczu. Synku, co się stało? Nic złego, odpowiedział Tomasz. Po prostu dowiedziałem się czegoś ważnego. Że człowiek poznaje się nie po tym, co ma, ale po tym, co daje. I postanowiłem pamiętać, skąd przyszedłem. Tego samego wieczoru, gdy Tomasz jechał w końcu do domu, do nowego mieszkania, które wciąż wydawało się nie do końca jego, zatrzymał się na ulicy i spojrzał na niebo. Sierpniowy zmierzch malował Warszawę odcieniami czerwieni i złota. Gdzieś tam, pomyślał, jego ojciec BY z niego był dumny. Nie z powodu BMW ani pieniędzy, ale dlatego, że nie zapomniał, jak to jest być niewidzialnym. Nazajutrz rano media społecznościowe eksplodowały. Ktoś z salonu BMW zrobił zdjęcie trzech identycznych samochodów i opublikował historię online. Facet w zniszczonych ubraniach kupił 3 BMW za gotówkę. Okazało się, że 5 lat temu wyrzucono go z tego samego salonu. Post stał się wiralem. W ciągu tygodnia Tomasz dostał setki wiadomości od młodych przedsiębiorców, od ludzi, którzy przeżyli podobne upokorzenia, od tych, którzy po prostu chcieli powiedzieć, że jego historia ich zainspirowała. Ale najbardziej wzruszająca była wiadomość od pewnego 18-latka z Radomia, tego samego miasta, w którym mieszkał ojciec Tomasza. Panie Tomku, jestem biednym dzieciakiem.